Akcja Polski Film Nie Głuchnie powstawała w głowach mojej i, i moich znajomych od jakiegoś czasu. Jestem jakby nie było osobą niesłyszącą, bo ja słyszę za pomocą sprzętu, ale tak naprawdę te problemy ze słuchem mam. Nie jest tak, że słyszę wszystko. Ja słyszę niewielką część i oglądanie filmów jest dla mnie trudne, szczególnie jeżeli nie ma w nich napisów. Napisałem list do różnych instytucji życia publicznego. Dostałem odpowiedź jedynie od Rzecznika Praw Obywatelskich, świętej pamięci pana Kochanowskiego. Pokazałem to swoim znajomym, że, że coś w tej sprawie ruszyłem. Oni stwierdzili, pójdźmy dalej. To trzeba z tym wyjść szerokim frontem. I tak krok po kroku doszliśmy do stworzenia tego typu akcji.
Padły mi baterie, tylko je zmienię i jedziemy dalej.
Dla osoby z problemami słuchu e, życie stawia pewne, pewne przeszkody, które często trudno e, pokonać. Jedną z nich właśnie jest e, kwestia e, napisów. I pierwszym naszym celem, i e, to wciąż postępuje, jest właśnie świadomość u osób słyszących, że taki problem istnieje. Między innymi dlatego produkowaliśmy filmiki bez dźwięku, kawałki polskich filmów bez dźwięku, które niejako oddają to, ten, ten klimat, czy, czy to, z czym się właśnie boryka osoba z problemami słuchu, że ona widzi obraz, ale kompletnie nie może zrozumieć wydarzeń bez zrozumienia dialogów, a bez napisów niestety najczęściej ich po prostu nie zrozumie. Ja jestem w ogóle fanem Dziesiątej Muzy. Przez wiele lat chodziłem, staram się obecnie chodzić na filmy, na przykład na Warszawski Festiwal Filmowy i ja może nie tyle, że żyję filmem, ale no jest to, jest to rzecz, która jest mi na pewno bliska, szczególnie polski film. I w ostatnim czasie produkcje polskie wróciły, całe szczęście, na e, odpowiedni poziom. Cieszę się, że mogłem zobaczyć na przykład rewers z, napi- z napisami, bo, bo tylko to jest też to. Ja te, te napisy widziałem angielskie, nie polskie. To są, to są te, te problemy. Ja w kinie nie mogę polskiego filmu obejrzeć, bo no, polski film jest po prostu, napisów nikt nie, nie, nie przewidział. Jeżeli potem tych napisów nie ma na D V D, to film dla mnie może nie też, że nie istnieje, no ale no, z bólem serca niestety nie, nie obejrzę. Chciałbym mieć możliwość każdy polski film e, obejrzeć i, i, i zrozumieć. No, niestety w tej chwili tej możliwości nie mam. Zapraszam do odwiedzenia strony p f n g kropka p l. Obejrzyjcie filmiki, które tam są. Zobaczcie, jak czuje się osoba, która chce obejrzeć film, a nie jest w stanie usłyszeć, co tam się dzieje, o czym mówią bohaterowie filmu. Jak zobaczycie to, stwierdzicie, że akcja Polski Film Nie Głuchnie jest potrzebna. Wesprzyjcie nas.
Się z nią, bo ona to ma.